osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieliśmy drugi debiut na rynku głównym, czyli regulowanym rynku giełdy papierów wartościowych. Na tym rynku debiutowała spółka Movie Games. Będzie to czterysta siedemnasta spółka na rynku głównym, jak również dwudziesta druga w sektorze gry. Emitent jest wydawcą gier komputerowych, które produkuje dzięki własnym zespołom deweloperskim, jak również zespołom zewnętrznym, które wspomagają go w produkcji tych gier. Jednocześnie jest podmiotem dominującym w grupie kapitałowej, w skład której wchodzi kilkanaście podmiotów i każdy z podmiotów jest wyspecjalizowany w danej grze komputerowej, którą następnie portuje na dane urządzenia.
Movie Games w dniu dzisiejszym zakończyło swoją dziewięćdziesięciosiedmiomiesięczną przygodę z New Connectem, e, przygodę, która bardzo wiele nas nauczyła, uprofesjonalniła nasze funkcjonowanie i wydaje mi się w najlepszy sposób przygotowała do funkcjonowania na rynku regulowanym. Staram się traktować okres bycia na New Connectie i okres bycia w ogóle na giełdzie jako pewną analogię. Że to nie jest wyścig, który się szybko kończy, ale ten nasz okres, te dziewięćdziesiąt siedem miesięcy, to był swoisty półmaraton. W tym momencie zaczęliśmy, wchodząc na rynek główny, maraton, który będzie trwał wiecznie i będzie wiecznym wyzwaniem, rozwojem dla naszej spółki. Naszym planem na przyszłość jest właśnie uprofesjonalnienie tej drogi. Przesuwamy się w kierunku produkcji indie, premium, A-owych, a nawet mamy kierunek wejścia na gry typu double A. To jest dla nas bardzo istotne. Uważamy, że to jest dla nas ta przestrzeń, w której chcemy się znajdować. Jest tam mniejsza saturacja gier i w tym kierunku podejmujemy działania. Najbliższy okres jest to walka o silne movie. Przejrzeliśmy nasz portfel wydawniczy, dobraliśmy te produkcje, które nam pasują na nadchodzący czas, tych, które nie było, zastosowaliśmy do inwestycji. To samo tyczyło się spółek. Chcemy być, e, grupą kompletną z silnym przywództwem Movie, które będzie silne i kapitałem, i portfolio wydawniczym produkcji nadchodzących, jak i back katalogiem.